Dośka, przyda ci się mocny przytulaniec.
Przyda mi się, kiedy cię wyczyszczę.
Oj, masz rację i bardzo proszę, możemy to zrobić, no wiesz, już?
Chyba żartujesz. Potrzebuję
Nie mogę na siebie patrzeć! Tak dużo popsutych zabawek.
Trzymasz się jakoś, złotko?
Sama nie wiem, Helu.
Hej, co dzieje się? Co idzie źle? Myślę, że coś się zrobić da. Ja wprawę już mam, bo na tym się znam. Zrobić się uda cuda. Powiedz, tak łatwiej jest, no bo po co ten stres? Nie trzeba nam łez. Hej, co dzieje się? Co idzie źle?
Nigdy nie miałyśmy aż tylu pacjentów naraz. No bo wszyscy jednocześnie, a ja nie wiem, czy dam radę.
Aha, mnie to się widzi, że cierpisz na dosyć silną przytłoczeniozę.
Przytłoczeniozę? Helu, czy ty postawiłaś mi diagnozę?
No pewnie, złotko.
Bo ja nie wiem, czy dam sobie z nimi radę.
Jasne, że dasz, złotko. Dobrze wiesz, co należy zrobić.
No chyba nie.
Bo ty chciałabyś wyleczyć wszystkich naraz, a powinnaś raczej leczyć każdą zabawkę po kolei.
Każdą zabawkę po kolei? No, chyba masz rację, Helu.
Się rozumie, że mam rację, złotko. I nie bój się, pielęgniarka Hela wspomoże cię.
Dzięki. Przyda mi się teraz każda pomoc. To co robimy najpierw?
Wiesz, najważniejsze, co już wiem po tych wielu latach pracy z tobą, to organizacja.
Właśnie! Helu, będziemy musiały zrobić ocenę. To znaczy, że służby medyczne oceniają stan pacjentów i komu najpierw trzeba pomóc. W pierwszej kolejności zajmiemy się zabawkami najciężej rannymi.
No taką stanowczość to ja rozumiem.
Idziemy! Nie mogą tak długo czekać.
A to dobre! <laughs> No to idę.
Czerwone kartki to ciężkie przypadki. Zielone to lekko ranne zabawki, a żółte to tak pomiędzy.
O, no to zaczynajmy.
Uff. Dzięki, Helu. Oczywiście musimy jeszcze naprawić te wszystkie zabawki.
Każdą zabawkę po kolei, Dosiu.
Tak, Helu. Wszyscy po kolei.
To uda się nam.
To uda się nam.
To uda się nam.
To uda się nam.
Chociaż dziś nowy twój rozsypał się plan i praca ci idzie źle, to wszystko po kolei uda się. Choć kłopotów pełno masz, wtedy siebie pyta znów, za co mam się brać.
To uda się nam.
Lecz uwierz mi, szkoda słów, na wiele cię stać. I tak za krokiem krok, lecz nie za szybko, nie. Po kolei uda się, to uda się nam.
To uda się nam.
To uda się nam.
To uda się nam. I tak za krokiem krok to uda się nam.